Bo za chwilę zacznę bić profesję, więc warto sprzedać wszystkie, wszystką, całą kasę. Więc tak. Na pewno sprzedamy to. Sprzedam to. To. O, już praktycznie mamy. Ja jeszcze posprzedaję. Praktycznie to już nie mam nic co sprzedawać. I stać aż na kulę. Więc ja idę do sklepu, do trenera Calvina. Chodźmy. I chyba na tym zakończę nasze odcinki, bo to już jest chyba piąty albo szósty odcinek. Tak będę każdy po jednym, po jednym wrzucał. Uff, naprawdę trochę się zmęczyłem przed, przez to wszystko. I tak, bierzemy. Można kupić też takie, ale ja kupię sobie ognistą kulę. Uczymy się. No i mamy. Ognista kula. To by było chyba na tyle. Między tymi wszystkimi odcinkami. No, postaram się teraz trochę poskilować. Albo jeszcze pokażę wam ten atak dla początkujących, jak on wygląda. Podchodzimy do ziarn, do złośnika podejdę i użyję trójki, czyli ognistej kuli. Patrzcie. Jak widzicie, pięćset czterdzieści siedem to nie jest tak mało. Jak na w ogóle bez atrybut, atrybut ognia zero procent. Nawet już miałbym dwadzieścia. Nie, to prawda, to już bym mu zabrało. Ale no nic, to by było na tyle. W tych sześciu albo pięciu odcinkach zagrajmy w Nostale. Życzę wam miłego dnia. Ja jestem CraftTiller. Cześć.